Siema, ziomki, ziomale, witam XaNToRa na kanale. W ostatnim dniu u Wiedźmy Paulinki. Już teraz zdobędę 19, 20, 21 krok u Paulinki. Tak więc zaczynajmy. Co my tu mamy za podpowiedzieć? Najlepsze źródło wapnia. No to będzie mleczko od krowy. Tutaj jakaś rybka, czyli wygląda ona na tą rybkę i tu już wiem, że to będzie mąka żytnia. Proszę bardzo. Cyk, cyk, cyk. Pięknie. Udało się. A więc taki zestaw. Pierwszy na dzisiaj. No jedziemy drugi. Tu mamy podpowiedź. Mam ochotę na owoce morza. Dobrze. Ale najpierw zobaczmy te, co są już. Właściwie to same owoce morza, czyli ślimak, ten krab i ta rybka. Proszę bardzo. Robimy. I pięknie się udało. Taki zestaw. Drugi na dzisiaj. No i trzecie. Jakieś wino. I z tego, co widzę, to jest lukrecja, tak? Czyli lukrecję już daję. I wino, czy ja pamiętam, jakie to było wino? Z tego, co pamiętam, to było czerwone. Dobrze. Bo robiłem to rano z Mariolą, dlatego wiem. No i pięknie, proszę bardzo, trzy zestawy zrobione. Tak więc to już jest dokończone. Wystarczy wyjść, przyjść jeszcze raz do Paulinki i dostaję podstawę. Podstawę, którą mogę postawić w miejscu pustych lub dojrzałych grządek. No ja akurat zrobię na miejsce dojrzałych. Tylko teraz mnie oczywiście przeniesie w puste pole. Ja sobie tu postawię. Tylko ciekawe, czy to będzie widać, czy to 4 grządki mi zajmie. Ojejku, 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 tak niedokładnie widać. Ale dobrze. I okej. Pyk. No trochę krzywo postawiłem. Bo tego nie było widać dokładnie. Ej.
Trochę krzywo postawiłem. A, tak, bo tutaj jest dekoracja jakaś, która przeszkadza. Dobrze, niech będzie tak. Teraz sobie zrobię tutaj te brakujące grządki. Nie w tym miejscu. O! Dobra, nieważne. Teraz oczywiście warto zarejestrować tą podstawę. Podstawa rejestruje się 2 godziny. Za to dostajemy 3 punkty do galerii, 3 punkty do ścieżek. Z tego co się orientuję, nie wiem czy nie więcej przypadkiem punktów do dekoracji. 32 zielone żetony. No i oczywiście będziemy mogli używać tą podstawę. A teraz dzięki temu, że już mam tą podstawę, teraz zbiorę tą koniczynę, tylko tutaj sobie zbiorę miodzik. Już zebrałem miodzik, pszczółki niech jeszcze raz polecą. Pięknie. Jeszcze raz mi tutaj zbiorą. Ważne, żeby pszczółka już poleciała. No i teraz oczywiście zbiorę tą koniczynę i 16 grządek posieję różnych. I teraz będę wybierał po prostu po kolei. Raz. W rzędzie mam 10. Tak więc ważne, żeby było tutaj 15, bo jeszcze zasieję sobie koniczynę ogólnie na grządeczkach. No i tak teraz będę siał winogrona, dynia halloweenowa, koniczynę pominę na razie, bo koniczynę będę siał później, czyli później za dynią halloweenową pszenicę, za pszenicą kukurydzę i tak dalej. No tutaj już mam 14 grządek posianych, tak więc teraz za lawendą miałem mieć tu, już zapomniałem trochę, ale dobra. Nie będzie roślina Oreo, tego nie siałem. Tu jest RA 4, 5. Jak posieję tutaj koniczynę, to będzie 16 grządeczek. Tylko trzeba znaleźć koniczynę, ten teraz nie na początku. Tak, koniczynka, już mam 16 grządek. Warto nie zapomnieć, żeby jeszcze wypuścić zwierzaki. Moje wszystkie zwierzaki są ubrane, każdy ma czapeczkę i torebkę. Dwie ładne czapeczki, które tylko dwie można mieć i każdy ma torebkę.
Tak więc wypuszczam je. Warto pamiętać, żeby schować też zwierzaki po zrobieniu zrzutu ekranu. Ja często o tym zapominam. No i idziemy oczywiście tutaj dodatkowo dostałem dwa głosy jeszcze, dziękuję. I robimy zrzut ekranu. Dzięki temu Fela, tata i Darek będą dawać tutaj nie 6, a 8. Czekajcie. Nie 6, a 9, chyba 3 punkty, z tego co pamiętam. Zaraz sprawdźmy. Piękna farma. Podstawa daje 3 punkty. Tak, tak, tak. To 6, nie 9, czyli w sumie 9 punktów więcej za zrobienie zrzutu ekranu. Tak więc robię zrzut ekranu, mój screenshot, zrób nowy, zgłaszam, prześlij i od tej pory dostało 9 punktów więcej. Później warto pamiętać po osiągnięciu długo to tak, dlatego te y całe. 4000 punktów. Po osiągnięciu 4000 punktów zarejestrować również tą dekorację. No tego już nie będę nagrywał na filmie, bo to jest krótka operacja. Oczywiście trzeba zasiać zawsze 16 grządek różnych, wypuścić zwierzaki, ale to już raczej tego już nie będę nagrywał, to trzeba pamiętać o tym. I tutaj za tą dekorację też będzie 3 punkty więcej. To może decydować o tym, że zdobędziemy na koniec w sumie 4 dukaty w konkursie. No i oczywiście dziękuję za oglądanie. U Paulinki teraz można robić swobodnie wszystko, co się chce. Dostaje się losowe nagrody. Nie wiem po co. Moim zdaniem to jest nagroda współmiernie gorsza niż powinna być. Za to. I oczywiście w takim razie dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, pozdrawiam. Tu, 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 tu. A jeszcze dzisiaj o godzinie 18 zapraszam na streaming na live z Hill Climb Racing 2 po godzinie 18. Tak więc trzymajcie się, pozdrawiam, papa, cześć. Tu, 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 tu.